Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
Cześć, z tej strony K&K Wilqu. Witam Was w pierwszym odcinku z serii Farming Simulator i od razu na starcie mam dla Was informację i mam do Was prośbę, żebyście mi odpowiedzieli na to w komentarzu. Jeśli ja zacznę nagrywać Farming Simulator 22, to będę musiała zrezygnować z serii Pure Farming. I napiszcie mi w komentarzach lub wejdźcie na kartę społeczność i zagłosujcie, czy chcecie, żeby takie coś weszło. Moim zdaniem jest to dużo lepsza zmiana. No jakby patrząc, no to jakby ta gra jest dużo lepsza. No dobra, ale nie przedłużając, dalej z pytaniem. Zaczynamy grę od zebrania pola, ale zanim to wejdziemy sobie w mapkę i gdzie tu się to dawało? Dobra, jednak to była ta opcja. I teraz zrobię tak, jak zrobił jeden z youtuberów na starcie, czyli sprzedał to pole. No i ja je sobie sprzedam. No i to, czy nie zbankrutuję, to się okaże dopiero później. I ja wiem, że dźwięki są cicho. Nie potrafię ich wyżej, boże wyżej, nie potrafię ich ustawić lepiej. No jak to pięknie wszystko wygląda. I nie mam na najwyższych ustawieniach graficznych. Tak szczerze to mam na średnich, dosłownie na średnich po prostu. Okej. Pierwszy raz jestem w tej grze, niezbyt grałam, więc muszę zapoznać się z tym sterowaniem tutaj. Dobra, jestem z powrotem. Włączyłam już kombajn. Nie chce mi się nawet opowiadać, jak bardzo nie potrafiłam znaleźć, który to był przycisk. A rzeczywiście grafika jest piękna. Naprawdę. No nie. Czy mi się wydaje, czy w tym Farming Simulator strasznie powoli odchodzi jakby ta kierownica, czy ja po prostu coś zrypałam w ustawieniach. Dobra, zatrzyma się. Woliło cię? Jedź pan! Ja pierdzielę. Się mnie denerwował. Jak się to podnosi teraz? Widzę, że pierwszą rzecz, której się muszę nauczyć, to tutaj jest jazda. Ale chyba będę musiała kolejną godzinę spędzić na ustawieniach w tej grze. Oj, coś mi się tak wydaje, że nie nagram tego <laughs> odcinka nigdy. Ale rzeczywiście grafiki są po prostu piękne. O.
Jak pięknie. Dobra. Co? Wyłączyć na chwilę. Podjechać tako. Włączyć. Nie, no to takie coś to fajnie. Jeszcze nie ogarniam tutaj przycisków. Oj, nauczenie się grania w tą grę nie będzie za przyjemne. No mam w sumie nawet dość dużo kasy. Ile ja mam traktorów? Raz. Fajnie, że widzę. Dobra, mam dwa traktory. To na pewno. Zobaczę, bo tam za mną gdzieś jest ten traktor. No, jakoś go tam widzę. Ja mogę sobie tutaj zawsze zatrudnić pracownika, ale ja wolę takie pierwsze zbiory jednak samodzielnie sobie wziąć. Serio, za każdym razem będzie mi tutaj auto podjeżdżało, jak ja będę akurat nawracać. Okej. No i mam nadzieję, że wam się spodoba to i że jednak uda mi się to was namówić na zmianę serii, bo tak szczerze mówiąc to bardzo się cieszę, że mam tą grę. Cieszę się niezmiernie mocno. <clears throat> Nie mogłam się doczekać, aż ją kupię. No i w końcu ją kupiłam. Więc tak szczerze to jak dla mnie to za drogo na grę. Ile ja kupiłam? Raz, dwa. To jest trzecia gra, jaką kupiłam w życiu. Więc nieźle. No dobra, ja zaraz do was wrócę, bo się pobawię jeszcze chwilę w ustawieniach i spróbuję coś zmienić. I zaraz się zobaczymy. Dobra, jestem z powrotem. Jak na ten moment nie znalazłam nic tam w ustawieniach, więc no nie wiem. Jezu, chyba się nie przyzwyczaję do tej jazdy tymi pojazdami. No, ale nieźle, nieźle. Bardzo mi się podoba ta gierka. Grafika, to wszystko jest takie piękne i czyste. Grafika tej pszenicy, jaka piękna. Tylko że tutaj jest to pierwsze pole już od razu na start. To pole nawet nie jest, jak to się nazywa? Że nie ma żadnych nawozów. O, no Boże, zapomniałam, jak się mówi, że nie ma nawozów. No nie ma żadnych nawozów, więc będzie malutko tego, bo w tej grze dwukrotne nawożenie pola zwiększa prawie o 50% jego Zawartość jakby ja to tak, że ja to tak nazwę. No ale kombajnik niezły. No i mam tą grę z tym dodatkiem, który dodaje możliwość z lasami, czyli gospodarkę leśną, co mi się bardzo podoba, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe. Ja tak szczerze mówiąc, w prawdziwym życiu chciałabym mieć gospodarkę leśną, tylko może nie tak bardziej, że tartak, tylko bardziej bym chciała mieć taką gospodarkę leśną, że dla mnie to po prostu by było, nie że do sprzedaży. Żeby po prostu, wiecie, drewno dla mnie, plus jeszcze ten las bym chciała mieć. To taka bardziej gospodarka prywatna by była, niż taka, wiecie, do sprzedaży. I w pierwszym odcineczku zajmę się tym oto poletkiem. Nie wiem, czy mi się będzie chciało go całe zbierać, bo dowiedziałam się, jak po prostu działają pracownicy tutaj. I po prostu nie wiem, czy sobie go nie zatrudnię. Tak szczerze mówiąc, bo to nie jest drogi interes wcale, a jest opłacalny. Ale nie wiem, czy bym nie wolała wziąć pracowników, chociaż nie, ja wolałabym chyba pojeździć sobie po drodze, niż pozbierać pszenicę. Zobaczyłabym, jak wygląda ta mapa przy okazji, bo wiem, że tutaj jest takie ładniutkie miasto i chciałabym je odwiedzić. Tam się da przenieść przez mapę, ale ja tam mogę sobie pojechać pick-upem, więc na spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Przy okazji cieszę się, że po boku mam panel sterowania. Ja zawsze chcę mieć panel sterowania. Ja nie gram na tyle dużo, żebym zapamiętała to na pamięć. No, już mi chcą zeżreć moją pszenicę. Czy co to jest w ogóle tu? Tu rośnie. Nie wiem. Chyba pszenica. I wyłączyłam sobie opcję, że jak się najedzie na rośliny, to się niszczą. Wyłączyłam sobie tą opcję, bo nie dość, że gram pierwszy raz w tą grę, no to... No kurde, no jednak wolałabym nie zniszczyć tych upraw na starcie, a że nie umiem za dobrze grać, to wolę po prostu jak na razie wyłączyć tą opcję. Wapno też postanowiłam wyłączyć, jak na ten moment, dopóki nie ogarnę, jak tam wygląda granie w tą grę dokładniej. Mi się wydaje, że w drugą stronę bardziej się opłaca zbierać to pole. To jest w kwadracie. Chwila, moment. To się da zobaczyć. Nie, no jest tak trochę prostokątne. To trzeba przyznać.
Dobra, niech sobie przejedzie, bo ja nie chcę mieć bardzo mocno stłuczki. Nie chcę się zderzyć z żadnym autem, ani z niczym. Z tego co wiem, to na start nie dostajemy jakiegoś najgorszego sprzętu, bo ten kombajn to nie jest najtańszy kombajn, jaki występuje w grze. Jest na drugim miejscu, znaczy no pewno nie jest najmniejszym. Jest na drugim miejscu z wielkością, tak, z tego co pamiętam to tak. Boże, ale to wszystko szybciej jeździ, bo w Pure Farming tym kombajnem, który ja miałam, Boże, ile tam było na godzinę? Chyba z 4 na godzinę jechałam, jak zbierałam pole, więc różnica naprawdę przeogromna. No a tu jest 10 na godzinę, więc różnica jest na serio przeogromna. Prędzej jak wybierałam mapę, to sobie chciałam wybrać taką mapę górzystą, bo ja uwielbiam góry. No ale wzięłam, już wczytałam ten świat, no patrzę, zero pól, tylko jakieś zwierzęta, no bo wiadomo, że w górach to tak, no bardziej jednak zwierzęta, bo tam nie ma gleb dobrych. Chyba że nie na wysokim poziomie, tylko po prostu na jakichś pagórkach. No to wtedy tak, ale to były góry. No i tak sobie pomyślałam, że no po prostu bez sensu, bo ja chciałam zacząć od pola, bo jednak znam się wiem na pewno, jak wygląda hodowla pól i takich różnych rzeczy w tej grze. Nie znam się w ogóle na zwierzętach, nie oglądałam żadnych filmików na temat hodowli zwierząt, co trzeba robić, czy to się opłaca na start. Jak na razie nic nie wiem po prostu, więc wolę się jak na razie w to nie mieszać, póki nie wiem i po prostu zebrać pole. Ale zaraz sobie zatrudnię pracownika i sobie stąd pójdę. W sumie chyba nie mam nic do roboty innego niż zebranie teraz tego pola. Boże, cały czas naciskam nie ten przycisk. W ogóle chcę wam pokazać, jak wygląda ta pszenica. To co tu się stało właśnie? Czy mi się znowu... Serio? Ja nie wiem, tu jakaś magia się dzieje. Ja się patrzę, a tam grafika gorsza. No przed chwilą jeszcze to pole wyglądało dwa razy lepiej. Ta pszenica nie była taka rozmyta. Przed chwilą jeszcze się cieszyłam, że w końcu naprawiłam grafikę. A teraz nie wiem, o co chodzi. A z tym moim komputerem to w ogóle ja nie wiem. Ostatnio mu zwolniłam miejsca na tyle, że ma 150 gigabajtów ponad. A dalej chodzi, jakby miał, nie wiem, z 10 wolnych. Ja nie rozumiem, dlaczego on się tak bardzo zacina. O co mu w ogóle chodzi? Ja nie wiem, trzeba mu jakieś czyszczenie chyba zrobić. Bo to po prostu bez sensu jest. On, drogi komputer, no ma już kilka lat. No niedługo w sumie. Bo ile on ma lat? 4-5 lat, jakoś tak ma mniej więcej. To młody jeszcze komputer, więc on nie powinien się aż tak bardzo zacinać. Okej, dobra, wiem, co się stało.
Dobra, niech tutaj przyjadę tutaj traktorem po prostu. Tabem się zmienia, tak. Nie. Taki dokładnie ciebie potrzebuję. To jest manual, z tego co pamiętam. Tak? To nie ma automatycznej skrzyni. No jeszcze przed chwilą, no dosłownie przed chwilą, to wszystko co było rozmazane, te grafiki, te tutaj liczniki co są, przed chwilą nie były rozmazane. Nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Mnie to strasznie denerwuje, bo ja jak nie wiem, o co chodzi, to się denerwuję. No ale dobra, nie wiem, o co chodzi, to jutro, albo dzisiaj, nie, jutro pomoże mi mój ojciec to załatwić. No i zobaczymy, może coś wykombinujemy. No to jest w ogóle okryte. I będzie się sypało. O, jak dla mnie to wygląda pięknie. Dla stałych fanów pewnie to już nie jest nic nowego, ale ja jak grałam przecież tylko w Pure Farming, to wiadomo. No i sobie zrobiłam taką opcję, że po prostu da się to wszystko wypełnić, bo da się wyłączyć to, że dla przykładu przyczepa może być zapełniona do pełna. Da się wyłączyć tą opcję, da się ją też włączyć. Na starcie była wyłączona, ja ją włączyłam po prostu. Po prostu jestem przyzwyczajona, że to się może zapełnić. No i tak się stało. Zapełniło się. Widzę, że to naprawdę nie jest duże. 90%? A, bo to ten traktor po prostu więcej nie może wziąć. No okej. Dobra, niech będzie. W prawą stronę? Dobra. No okej. Fajne jest to, że to może się wysypywać na bok. Mi się to bardzo podoba. Jeszcze trochę do przodu. Trochę. Za bardzo. Dobra. I teraz będzie się pięknie przesypywało. Jak dla mnie to jest bardzo fajne, że można sobie wybrać, po której stronie to po prostu będzie się przesypywało. Że to nie jest tak, że to po prostu się tylko do tyłu przesuwa. To jest tak fajnie, realnie. O, tak, bardzo realnie, w szczególności w tym rogu. No dobra, jadę dalej. Nie wiem, czy tak szczerze w prawdziwym życiu można jeździć, jak tak dopiero to się składa. Dobra, już się trochę przyzwyczaiłam do tej jazdy. Ale nie wiem, w sumie to zbiorę całe to pole i pojadę też. Ja tam lubię jeździć. No, naprawdę, ja gram w Eurotrucka, więc wiadomo, że lubię jeździć. Eurotruck to gra o tirach, czyli no jazda jednak w kółko. Cały czas jest tam jazda. Wstawię tego traktora tutaj. Tylko po co ja wysiadam w ogóle z tego kombajnu, skoro przecież to tak wygląda, że nie trzeba z niego wysiadać, bo klikasz się tab i już się przenosi do innego auta. Pojazdu.
Mogłabym zwiedzić troszkę mapę też pick-upem. I zrobię to na pewno w tym odcinku, zwiedzę mapę, bo bardzo mnie ciekawi, jak ona wygląda. Czy ona jest ładna, bo z tego co wiem, to jest tutaj bardzo ładne miasto. I mnie po prostu to ciekawi, czy ono jest ładne. Po prostu chcę je zobaczyć, jak to wygląda. Wiem, że... Chwila, moment. Gdzie ja to będę mogła sprzedać? Ja nie do końca ogarniam jeszcze tą grę, jak wygląda to sprzedawanie i takie różne inne rzeczy. Dlatego jak będę się mylić, gadać jakieś dziwne rzeczy, bo tak nie do końca ogarniam, to sorki, no ale tak wyglądają początki, jak się dopiero zaczyna grać w jakąś grę. A ja mówię wam, grałam tylko tyle, że po prostu sprawdzałam, jak zrobić, żeby było słychać grę i również sprawdzałam... Co ja sprawdzałam? A, no nie sprawdzałam, tylko próbowałam zmienić tą grafikę. Jeszcze przed chwilą ta grafika była ładniejsza. No mnie coś trafi z tą grafiką, no nie wiem. Podejrzewam, że ja mam coś nie tak z komputerem, bo grafika przed chwilą była dobra. Więc podejrzewam, że to po prostu mój komputer ma jakieś dziwne problemy. Bo ostatnio ma dziwne problemy. No, to się zobaczy poza odcineczkiem. Ja będę jechać na wakacje za tydzień, więc przepraszam, ale animacji nie będzie. Nie będzie jej po prostu. Po pierwsze nie mam pomysłu, po drugie nie mam czasu jej zrobić. Więc animacji nie będzie, od razu wam mówię. Nie będzie jej po prostu. No niestety tak czasem będzie, że nie będzie jakiegoś odcineczka lub nie będzie animacji. O nie, nie skosiłam tego kawalątka. Za szybko złożyłam. Dobra. Szybko, póki nic nie jedzie. Ale zakręty normalnie. Oczywiście jakbym grała na jednej z niższych jakości. Może i maszyny nie wyglądają aż tak źle, ale mi tu chodzi o pszenicę, bo ja bardzo chciałam zobaczyć tą piękną grafikę pszenicy. O Boże. Co ja zrobiłam? O nie, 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 nie. Nie. Jezu, nie ogarniam tej gry jeszcze ze skręcaniem tych pojazdów. Dla mnie to jest trudne normalnie skręcanie nimi. Co mi się tak obraz robi? Aha, bo tu dym leci. O, ciekawe. No kurde. Ale byki żem zostawiła. A, jeszcze kawalątek mi został, nie będę zamawiać pracownika na taki malutki kawałeczek. No jak skończę robić ten malutki kawałeczek, to się wymyśli, co będzie dalej, bo muszę Czy coś posiać. Muszę... Boże, nie ten przycisk. Muszę sprawdzić, co można siać, bo ja gram z porami roku. Dla mnie to jest bardzo fajny dodatek. Mi się to bardzo mocno podoba. No, chcę zostać też w przyszłości rolnikiem, więc dla mnie takie pory roku to jest fajna rzecz. Ciekawe bardzo jest też. Tym bardziej, że w poprzedniej grze nie było takiej możliwości w ogóle. Lato, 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 bardziej to wiosna, lato, coś takiego mniej więcej. Ale wiem, że tutaj jak się ma zwierzęta, to nie jak w Pure Farming, że a, mam sobie zwierzątka, bla bla bla, nic tam przy nich nie muszę robić praktycznie w ogóle. One są, bo są, tak samo jak sad. Tutaj z tego co ja wiem, to jest dużo, dużo, dużo więcej pracy przy takich rzeczach. To jest po prostu dużo realniej i lepiej zrobione, no ale wiadomo, to jest najlepszy symulator rolnictwa na świecie. No jest jeszcze lepszy, czyli prawdziwe życie. No ale to nie jest symulator, <laughs> tylko prawdziwe życie. Tak mi się nie chce kosić tego kawałeczka, no naprawdę. Ale fajnie, że tu jest radio. Naprawdę mi się to podoba, bo na przykład w Eurotrucku, jak ja gram, to mi radio nie działa. Nie wiem, kilka razy mi zadziałało, chciałam zmienić muzykę, już przestawało. Więc zrezygnowałam z używania tego radia. A tutaj fajnie, że jest. Nawet była muzyka z zespołu Kiss, a ja lubię ten zespół. Mam jedną swoją ulubioną muzykę. W sumie to tak słucham jednej muzyki tak naprawdę, ale mogę chętnie posłuchać inne utwory również. Kiedyś przesłuchałam większość ich utworów i nawet znalazłam jeden utwór, który nie był z gitarą elektryczną. Jeżeli ktoś nie wie, to zespół Kiss to jest zespół rock and roll. Cieszę się, że chociaż mam ten dodatek, bo gra była tak naprawdę droższa o 10 zł chyba z tego co pamiętam z tym dodatkiem. A mi ten dodatek bardzo się podoba, więc postanowiłam go mieć. Tylko nie wiem, czy w tym miejscu, że na tej mapie w sensie, czy da się zrobić to z tym dodatkiem o tym lesie. Wiem, że na pewno na ostatniej mapie da się to zrobić. Więc jeżeli będę chciała z tym lasem, to nie wiem, czy po prostu nie zrobię tak, że wezmę po prostu, stworzę nowy świat, nowy zapis i po prostu będę nagrywać jakby z tej samej gry dwie serie, że jedna o lesie, druga nie, albo czasem będę z tego save'a nagrywać, a czasem z drugiego. Nie wiem, to się jeszcze okaże, bo bardzo bym chciała zrobić z tym lasem. Bo mi się takie coś mega podoba. Dobra, już dosyć gadania o tym lesie. Wydaje mi się, że odcinek już swoje trwa, więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Życzę miłego dnia lub wieczora i cześć!
Takie chwile jak te, To nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia. Ku chwale spontaniczności łapię chwilę, nie ufając przyszłości. To idzie.